W ełckiej Galerii Ślad otwarto wystawę malarstwa Serge'a Vasilendiuca, artysty pochodzącego z Rumunii. Nieformalny tytuł wystawy to Obrazy nowsze i starsze. Zbiór ponad 40 prac został podzielony na dwie części. Nowsze zostały zainspirowane słońcem, pochodzą z południa Włoch.
Z rejonu Kampanii Cilento, gdzie w zeszłej jesieni w 2008 roku z kolegą, artystą plastykiem też z Krakowa, byliśmy w plenerze, czyli większość tych obrazów, tych, które są namalowane pod nastrojem tego światła, są faktycznie wypracowane, namalowane w plenerze.
Motywem przewodnim drugiej części wystawy jest noc. I wcale nie dlatego, że artysta wychował się w Rumunii kojarzącej się z mrocznym Siedmiogrodem. Noc na południu jest po prostu zupełnie inna niż na północy Europy.
Jeżeli chodzi o noc w Rumunii, to jest zupełnie inaczej niż tutaj. Latem z racji tego gorącego słońca życie dopiero się zaczyna wieczorem, w nocy, kiedy ludzie właśnie wychodzą na te terasy, popijają sobie drinki, trunki, winka, spacerują.
Noc przynosi więc element spokoju, ciszy, medytacji. A noc na wsi jest szczególna, to zapachy kwiatów i siana. Na twórczość Serge'a Vasilendiuca ogromny wpływ ma natura. Malując w plenerze nie myśli o stylu, jest osobą poszukującą.
W trakcie swojej pracy, kariera, to jest już kilka dobrych lat, nawet kilkadziesiąt lat, to fascynowałem się różnymi artystami i sztuką zachodnią w postaci sztuki abstrakcyjnej, Paulem Klee, Juanem Miro. Też była mi bliska sztuka wschodnia, czyli ta realistyczna.
Serge Vasilendiuc jest Rumunem, ale urodził się w Mołdawii. W Rumunii ukończył Akademię Sztuk Pięknych. Przez 6 lat z żoną Polką mieszkał w Siedmiogrodzie. Stamtąd przeniósł się do Polski i obecnie mieszka w Krakowie. Jego malarstwo zyskuje coraz większe uznanie nie tylko krytyków. Ełczanom też przypadło do gustu.
Pierwszy raz jestem na takiej wystawie. Bardzo mi się podoba to właśnie, bo dużo można wyczytać z tych dzieł tego znanego artysty.
Jestem naprawdę bardzo zaskoczona, że wystawa na takim poziomie znalazła się w Ełku, naprawdę. Bardzo mi się podobają te obrazy. Piękne są. Ja już mówiłam panu artyście, że jakbym wygrała w totolotka, to całą tę ścianę bym kupiła <laughs> tutaj razem z tymi wszystkimi dziełami. Piękne są naprawdę.
Wystawa w Galerii Ślad będzie czynna do 2 czerwca.